Cześć, a dzisiaj zrobimy sobie research na temat urządzenia wielofunkcyjnego Brother DCP-T520W. W odcinku przede wszystkim opowiemy sobie o sprawach technicznych dotyczących tego sprzętu. Będzie sporo o ofertach, ciekawostkach, cenie i opiniach. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich informacji i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego urządzenia, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. Ja zachęcam Cię również do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Przypominam także, że link do omawianego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu. A teraz przejdźmy już do szczegółów. Dobrze, może zatem w pierwszej kolejności trochę powiemy sobie o cenie tego produktu, bo generalnie taka cena może być dość zróżnicowana w sklepach online. Ja generalnie natknąłem się tutaj na bardzo ciekawe oferty rzędu około 880 zł. Myślę, że mniej więcej w takiej cenie jesteście w stanie znaleźć właśnie ten produkt na rynku. Oczywiście mówię tutaj o cenie w chwili nagrywania tego filmu. Pamiętajcie też, że ceny urządzeń wielofunkcyjnych lubią się zmieniać, dlatego po prostu bierzcie ten aspekt pod uwagę. Jeżeli chodzi o sprawy techniczne, no tutaj w pierwszej kolejności warto zwrócić uwagę na funkcje urządzenia. No i w tym przypadku są to funkcje takie jak skanowanie, kopiowanie i standardowe drukowanie. Przed zakupem warto jest też zwrócić uwagę na oferowane rozdzielczości. W przypadku rozdzielczości druku wynosi ona 6000 na 1200 dpi, natomiast rozdzielczość skanera ma 1200 na 2400 dpi. No i macie jeszcze oczywiście rozdzielczość kopiowania, która wynosi 1200 na 1800 dpi. Jeżeli chodzi jeszcze o proces drukowania, no to tutaj nie sposób nie powiedzieć kilku słów na temat szybkości druku. Wyróżnia się tutaj dwie szybkości, oczywiście drukowanie w czerni, jak i drukowanie w kolorze. Szybkość druku w czerni to około 17 stron na minutę, natomiast szybkość druku w kolorze to około 9,5 strony na minutę. A zatem trzeba powiedzieć, szybkość dość niezła, która może okazać się wystarczająca, czy to w warunkach domowych, czy to w warunkach małej firmy, a zatem dość ciekawie się to wszystko prezentuje, jeżeli chodzi o informacje związane z drukowaniem. Jeżeli chodzi o komunikację z samą drukarką, no to tutaj możliwe są oczywiście dwie możliwości. Pierwsza to jest standardowo przez USB 2.0, natomiast też oczywiście jest dostępna druga opcja poprzez sieć Wi-Fi. No i tutaj oczywiście trzeba wspomnieć, że istnieje możliwość zlecania drukowania bezpośrednio z urządzeń, które są kompatybilne z drukarką i znajdują się w tej samej sieci. A zatem naprawdę ciekawa i myślę dość wygodna funkcjonalność, aby wydrukować jakieś potrzebne dokumenty. A jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, no to tutaj na pewno warto wspomnieć o tym, o czym jeszcze nie wspomniałem, czyli o technologii druku. Tutaj pamiętajcie, że jest to druk atramentowy. No i generalnie w tym przypadku producent znalazł takie rozwiązanie, aby umieścić w urządzeniu duży zbiornik, który będzie uzupełniany przy pomocy specjalnych buteleczek, a zatem na pewno bardzo ciekawe i bardzo intuicyjne rozwiązanie dla użytkowników takiego sprzętu. Jeżeli chodzi o parametry fizyczne, no to urządzenie wielofunkcyjne Brother DCP-T520W posiada około 43,5 cm szerokości, około 38 cm głębokości i około 15,9 cm wysokości. Waga urządzenia to około 7,3 kg, a zatem nie powinno być jakichś większych problemów chociażby z przenoszeniem takiego sprzętu, jeżeli gdzieś tam musielibyście je po prostu przenieść do jakiegoś innego pokoju czy pomieszczenia, a zatem również i pod tym względem wypada to dość solidnie. Teraz może przejdźmy sobie do opinii, a tych w internecie na pewno nie brakuje. No i tutaj przede wszystkim warto wiedzieć, że urządzenie Brother DCP-T520W chwalone jest za szereg różnych cech i zalet. Przede wszystkim wśród pozytywów wspomina się o bardzo dobrej jakości wydruków. Użytkownicy chwalą sobie przede wszystkim niskie koszty eksploatacji takiego sprzętu, ale także szybkość wydruku czy stosunkowo niską cenę. No i też co niektórzy doceniają w miarę cichą pracę tego sprzętu, a zatem sporo pozytywów i zalet można znaleźć na temat tego sprzętu w internecie. No i też pamiętajcie, że jest to urządzenie, które ostatnio jest dość mocno popularne, a popularność z niczego się nie bierze. Za popularnością często musi iść też pewna jakość, a zatem miejcie to na uwadze. A zatem podsumowując nieco to urządzenie, zauważa się, że sporą uwagę poświęcono właśnie na dostarczenie użytkownikom maksymalnej użyteczności tego sprzętu. A widać to przede wszystkim po szerokich możliwościach w zakresie łączności, czy po ciekawych mechanizmach, takich jak na przykład uzupełniania atramentu, dzięki którym zwiększona jest wygoda użytkowników skorzystania takiego sprzętu. A zatem tutaj trzeba jasno powiedzieć, że na pewno urządzenie Brother DCP-T520W to bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi właśnie o urządzenia wielofunkcyjne w cenie do 1000 zł. Bardzo ciekawa propozycja, z którą na pewno warto się zapoznać, zwłaszcza jeżeli poszukujecie sprzętu, który dostarcza szereg ciekawych możliwości i funkcji takich jak kopiowanie, skanowanie czy drukowanie. A zatem tak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Koniecznie napisz mi w komentarzu, co ty sądzisz na temat tego urządzenia. A póki co to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.